Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Jean-Claude Van Damme, czczony jako tytan kina akcji i sztuk walki, jest jednym z nielicznych żyjących legend w branży. Pomimo swojego celebrowania, blask doskonałości, który go otaczał, pęka, odsłaniając życie naznaczone tragedią i turbulencjami. Historie burzliwych romansów oraz skandal związany z jego synem sprawiły, że droga Jean-Claude'a była pełna przeszkód. Dodatkowo, bezwzględna walka z uzależnieniem rzuconą cieniem na jego niegdyś błyszczące życie. Ten film pomoże Ci zbadać negatywne etapy życia Jean-Claude'a. Możliwe, że słyszałeś o romantycznej historii Jean-Claude'a Van Damme, ale w rzeczywistości jest ona bardziej skomplikowana, niż się wydaje. W roku 1980 Van Damme rozpoczął swoją podróż w małżeństwie, biorąc ślub z Marią Rodriguez. Jednak ich związek był krótki i zakończył się rozwodem, otwierając drogę do następnego rozdziału romantycznego. Następnie ożenił się z Cynthią Derdian, ale tak jak postacie w jego filmach, które stają w obliczu przeciwników, ich relacja również uległa napięciom, prowadząc do kolejnego rozwodu. Niezrażony swoimi porażkami, Van Damme ponownie szukał miłości z Cynthią Derdian, wykazując się wytrwałością porównywalną z jego postacią na ekranie. Jednak ich ponowne połączenie nie miało przetrwać, a ostatecznie para ponownie się rozstała. Romantyczna odyseja Van Damme przyjęła nowy obrót, kiedy znalazł miłość z profesjonalną kulturystyką Gladys Portugues. Ich związek zakwitł, kulminujący w małżeństwie, i powitali dwoje dzieci w swoim życiu. Pomimo początkowego szczęścia, ich małżeństwo napotkało wiele wyzwań, kończąc się separacją w roku 1992. Po rozstaniu z Portugues, Van Damme wszedł w burzliwy romans z Darcym Lapierre, którą ożenił się niedługo po ich spotkaniu. Jednak ich małżeństwo napotkało wzloty i upadki, zaostrzone przez romans Van Damme z pop-gwiazdą Kylie Minogue, jego współgwiazdą w filmie Street Fighter z roku 1994. Wśród zawirowań, relacja Van Damme z Lapierre załamała się, co przywróciło go w ramiona Gladys Portugues, kobiety, z którą dzielił najtrwalszą więź. Ich ponowne połączenie oznaczało nową stabilność w romantycznym życiu Van Damme, co było zmianą w porównaniu do burzliwych dni swoich wcześniejszych relacji. Pomimo wyzwań, w tym żądania rozwodu Portugues w roku 2015, Van Damme i Portugues wykazali się wytrzymałością podobną do tej, którą mieli bohaterowie jego filmów, pokonując przeszkody i ponownie się godząc. Ich trwałe małżeństwo, które trwało od roku 1989 do teraz, świadczy o ich zaangażowaniu i ciągłej miłości do siebie nawzajem. Ponadto incydent z udziałem syna Jean-Claude'a Van Damme, Nicolasa van Varenberga, we wrześniu roku 2017 wstrząsnął zarówno rodziną Van Damme, jak i opinią publiczną, uwypuklając mroczny rozdział, który rozgrywał się daleko od blasków i glamour Hollywood.
Aresztowanie Van Varenberga w Tempe w Arizonie za rzekome uwięzienie swojego współlokatora z nożem oznaczało wyraźne odstępstwo od kontrolowanej przemocy zazwyczaj kojarzonej z postaciami jego ojca na ekranie. Łańcuch zdarzeń prowadzących do aresztowania Van Varenberga rozpoczął się od pozornie drobnego incydentu. Osoba została uchwycona przez kamerę monitoringu, uderzając w ścianę windy w kompleksie mieszkalnym University House, w pobliżu Uniwersytetu Stanowego w Arizonie. Jednak to, co wydawało się być rutynowym zakłóceniem, przerodziło się w trudną próbę, gdy agenci egzekwowania prawa podążali za śladami krwi z windy do mieszkania Van Varenberga na 10. piętrze. Po przybyciu na miejsce policja stanęła przed napiętą sytuacją, podczas której Van Varenberg rzekomo uwięził swojego współlokatora z nożem przez 2 godziny. Powaga sytuacji podkreśliła grozę zdarzenia i wzbudziła obawy dotyczące stanu psychicznego Van Varenberga oraz jego skłonności do przemocy. Po aresztowaniu Van Varenberg musiał zmierzyć się z serią konsekwencji prawnych, w tym z zarzutami karnymi wynikającymi z impasu. Pomimo wpłacenia kaucji w wysokości 10 tysięcy dolarów, znalazł się w wirze batalii prawnej, która groziła zrujnowaniem zarówno jego reputacji, jak i dziedzictwa jego rodziny. Ostatecznie Van Varenberg zdecydował się przyznać do winy za niepożądaną zachowanie, co skutkowało wyrokiem probacyjnym na 18 miesięcy. Rozwiązanie tej sprawy zaoferowało pewnego rodzaju zakończenie. Jednak incydent stanowił przejmujące przypomnienie o wyzwaniach, przed którymi stają ludzie z zmaganiami osobistymi oraz konsekwencjami swoich czynów. Oprócz syna Jean-Claude Van Damme miał również pewne problemy z własną córką. Bianca Van Damme, córka ikony akcji Jean-Claude Van Damme jest siłą, z którą należy się liczyć, połączeniem gracji, piękna i niezwykłej biegłości w sztukach walki. Pomimo jej uderzającego wyglądu, charakteryzującego się brązowymi włosami i pełnymi ustami, Bianca nie jest tylko twarzą w tłumie. Pod jej powierzchnią kryje się niezwykła artystka sztuk walki, z pasją do łamania stereotypów i upodmiotowienia innych. Droga Bianki w świecie sztuk walki nie była czymś, co początkowo przyjęła z entuzjazmem. W młodym wieku 7 lat jej matka, kulturystka, dostrzegając znaczenie dyscypliny osobistej, nalegała, by Bianca zanurzyła się w świecie sztuk walki, decyzja, która spotkała się z niechęcią młodej dziewczyny, której zainteresowania były skierowane ku baletowi i łyżwiarstwu szybkiemu. Jednak los zadecydował inaczej, gdy kontuzja skierowała ją na ścieżkę sportów walki. Mimo początkowej niechęci, Bianca w pełni przyjęła sztuki walki, widząc ich potencjał transformacyjny zarówno w aspekcie fizycznym, jak i psychicznym. Dzięki swojemu poświęceniu i determinacji stała się w końcu groźną artystką sztuk walki. Filozofia Bianki dotycząca kobiecości i siły świadczy o jej wieloaspektowej naturze. Uosabia ideę, że kobiecość i siła fizyczna nie wykluczają się nawzajem, opowiadając się za równowagą między gracją a siłą.
Chcę pokazać małym dziewczynkom i chłopcom, że można być zarówno fizycznym, jak i kobiecym, można krzyżować nogi przy stole obiadowym, a następnie kopać w tyłek w sposób przyjemny i kobiecy. Jej talent i zaangażowanie w swoim rzemiośle otworzyły jej możliwości współpracy z ojcem, Jean-Claude E.M. Van Damme E.M., w pędzącej branży kina akcji. Bianca zadebiutowała u boku ojca w filmie The Shepherd, Border Patrol w roku 2008, a następnie wzięła udział w imponującej serii filmów, współpracując z ojcem nad łączną liczbą 7 projektów. Dzięki swoim doświadczeniom kontynuowała doskonalenie swoich umiejętności, potwierdzając swój status jako wschodząca gwiazda w dziedzinie kina akcji. Bianca Van Damme rozpoczęła pod nazwiskiem rodziny Van Varenberg, świadomy wybór mający na celu wytyczenie własnej tożsamości, niezależnej od imponującego dziedzictwa swojego sławnego ojca, Jean-Claude Van Damme. Pomimo swojego dziedzictwa, Bianca była zdeterminowana, by odznaczyć się w branży rozrywkowej na swoich własnych warunkach, uwolniona od ciężaru sławnej reputacji ojca. Jednak w miarę jak kariera Bianki rozwijała się, a jej pewność w umiejętności rosła, ostatecznie zaakceptowała swoje nazwisko, dumnie przyjmując imię Van Damme. Ta decyzja symbolizowała moment przejścia w dorosłość dla Bianki, oznaczając akceptację dziedzictwa i determinację, by kroczyć własną ścieżką, jednocześnie honorując dziedzictwo ojca. Choć Bianca nie podjęła kariery zawodowej w sztukach walki, jak to zrobił jej ojciec przed rozpoczęciem kariery aktorskiej, przez blisko 2 dekady była oddana rzemiosłu sportów walki. Jej zaangażowanie w trening ukształtowało ją jako groźną artystkę sztuk walki, obdarzoną tą samą szybkością, zwinnością i umiejętnością, która charakteryzowała styl walki jej ojca. Pomimo niewątpliwego talentu i umiejętności, Bianca musiała zmierzyć się z wszechobecną cieniem sławy swojego ojca, często borykają się z wstępnymi wyobrażeniami i niedocenianiem ze strony innych aktorów w branży. Jednak zamiast pozwolić, aby te wyzwania ją zniechęciły, Bianca przekształciła je w potężne źródło motywacji, napędzając swoją determinację, by udowodnić się na własnych warunkach. Uczucie, że wszyscy ją nie doceniają, stało się siłą napędową za jej nieustannym dążeniem do sukcesu w Hollywood. Każdą śmiałą akcją i doskonałym występem przełamuje oczekiwania i obala stereotypy, wyłaniając się jako siła, z którą trzeba się liczyć. Jeden incydent, który miał miejsce w życiu Van Damme stał się dla niego ogromnym powodem do żalu. Podczas wywiadu w popularnym porannym programie australijskim w Sunrise, postawa Van Damme z entuzjastycznej promocji przeszła w wyczuwalną frustrację, gdy odpowiadał na pytania, na które w końcu musiał udzielać odpowiedzi po latach. Podłączony za pośrednictwem wideo z Bangkoku, Van Damme stanął przed tymi samymi pytaniami, które dręczyły go przez całą karierę, szczególnie w kontekście jego związku z Kylie Minogue.
Pomimo starań, by zachować spokój, frustracja Van Damme stała się widoczna, gdy odpowiedział: tak, kocham Kylie, kocham wszystkich. Było jasne, że pragnął bardziej znaczącej interakcji z publicznością, wyrażając chęć, by zaangażować się w naturalną rozmowę, a nie ciągle wracać do tych samych wyczerpanych tematów. Jednak w miarę upływu wywiadu cierpliwość Van Damme malała. Czując powtarzalność znanych pytań, powiedział nagle: przepraszam, chłopaki, nie mogę dłużej tak funkcjonować. Jego głos przesycony irytacją wyraził niezadowolenie z monotonii pytań zadawanych przez prasę przez ostatnie ćwierć wieku. Podkreślając swoje pragnienie nowego podejścia do interakcji z publicznością, zaznaczył swój wiek, stwierdzając: mam 55 lat. W decydującym geście Van Damme zdjął mikrofon i nagle zakończył połączenie, pozostawiając wywiad w wirze frustracji. Odchodząc, wypowiedział serię przekleństw, wymierzonych zarówno wobec sytuacji, jak i szerzej, wobec Australii, co stanowiło wylew histerii nagromadzonej frustracji i zmęczenia. W roku 2017 Jean-Claude Van Damme znalazł się w centrum kontrowersji po udziale w reklamie australijskiej firmy usług motoryzacyjnych Ultratune. Choć intencją mogło być stworzenie niezapomnianej i zabawnej reklamy, realizacja wywołała szeroką krytykę i debaty. Reklama, emitowana w telewizji w całej Australii, przedstawiała napiętą i niebezpieczną sytuację. Dwie kobiety, ubrane w lekkie ubrania, utknęły z przebitym oponą w słabo oświetlonym miejscu nocą. Gdy nerwowo czekały na pomoc, banda uzbrojonych opryszków zbliżała się, wprowadzając strach i niepokój zarówno w kobietach, jak i widzach. Wydawało się, że nieuchronne jest, że spotkają się z niebezpieczeństwem. Aż wreszcie Jean-Claude Van Damme wkroczył, aby ocalić sytuację. W klasycznym zwrocie akcji z filmu, pojawienie się Van Damme zwiastowało zmianę fortuny dla kobiet w tarapatach. Zamiast być ofiarami, zostały uratowane przez legendarnego mięsień z Brukseli samego w sobie. Jednak nieoczekiwane zakończenie reklamy nabrało komicznego charakteru, gdy potencjalni napastnicy wyrazili swoją radość z spotkania z sławną gwiazdą akcji. Choć reklama miała być być może lekką parodią filmowych klisz akcji, wielu widzów uznało ją za niepokojącą w kontekście przedstawienia dynamiki płci i przemocy. Reprezentacja dwóch podatnych kobiet w niebezpieczeństwie, zależnych od męskiego ratownika, aby wydostać je z potencjalnie niebezpiecznej sytuacji, dotknęła wrażliwości publiczności. Krytycy argumentowali, że reklama powiela szkodliwe stereotypy i normalizuje drapieżne zachowanie, wzmacniając przestarzałe wyobrażenia o męskości i kobiecej wrażliwości. Odpowiedź przeciw reklamie Ultratune była szybka i gwałtowna. Biuro Standardów Reklamowych Australii, odpowiedzialne za ocenę skarg dotyczących reklam, otrzymało lawinę reakcji potępiających zawartość reklamy.
Widzowie wyrazili swoje zaniepokojenie normalizacją drapieżnego zachowania oraz utrwaleniem stereotypów płci, argumentując, że takie przedstawienia mogą mieć istotne konsekwencje dla sposobu, w jaki społeczeństwo postrzega przemoc wobec kobiet. Pod koniec roku 2016 Amazon Prime zakłócił krajobraz rozrywkowy, ujawniając swój roczny program pilotażowy dla potencjalnych serii telewizyjnych, a wśród nich był nikt inny jak sam Jean-Claude Van Damme. Jednak to, co zaskoczyło publiczność, to gatunek programu. Nie był to porywający thriller ani sztuka sztuk walki. Zamiast tego Van Damme przyjął autocynizm i komediowy styl w Jean-Claude Van Johnson. W tym odważnym odejściu od jego zwykłych ról, Van Damme przyjął własną osobowość celebryty, odgrywając fikcyjną wersję siebie samego, Jean-Claude'a Van Johnsona. Seria śledziła wyczyny upadłej gwiazdy akcji, która w wyniku losowego zbiegu okoliczności okazuje się być tajnym agentem działającym pod przykrywką swojej kariery w Hollywood. Zdobyty w światłach reflektorów, Van Johnson ponownie staje się prywatnym detektywem, wykorzystując swoje umiejętności w sztukach walki oraz znajomości w Hollywood, aby zająć się szpiegostwem i intrygą. Tym, co wyróżniało Jean-Claude Van Johnson, było jego niewybredne poczucie humoru oraz gotowość do wyśmiewania klisz, które definiowały legendarną karierę Van Damme'a. Przyjmując absurdalność swojego wizerunku, Van Damme dostarczył świadomego występu, który urzekł zarówno publiczność, jak i krytyków. Po emisji pierwszego odcinka pilotażowego, widzowie zostali zaproszeni do głosowania na swojego ulubionego pilota, co determinowało, który program otrzyma pełne zamówienie. Odpowiedź na Jean-Claude Van Johnson była niezwykle pozytywna, widzowie przyjęli z zadowoleniem unikalne połączenie akcji, komedii i metahumoru w tym programie. Wzmocniony tym wsparciem, Amazon Prime zobowiązał się do realizacji pierwszego sezonu składającego się z 6 odcinków. W grudniu roku 2017 Jean-Claude Van Johnson miał swoje oficjalne debiuty, wyznaczając triumfalne wejście do świata telewizji dla tej ikonicznej gwiazdy akcji. Z każdym odcinkiem Van Damme pokazywał swoje komediowe talenty oraz gotowość do subwertowania oczekiwań publiczności, nadając nowy impet swojej karierze poprzez świeży i innowacyjny projekt. Ekscytacja wokół wejścia Jean-Claude Van Damme do telewizji z Jean-Claude Van Johnson niestety trwała krótko, ponieważ program szybko spotkał się z nagłym zakończeniem, zaledwie kilka tygodni po premierze. W zaskakującym zwrocie akcji Amazon Prime postanowił zakończyć program, co stanowiło rozczarowujący cios dla tego oczekiwanego powrotu Van Damme. Upadek Jean-Claude'a Van Damme w spirale uzależnienia i zawodowych wpadek oznaczał mroczny rozdział w jego życiu i kariery zawodowej. Walcząc z osobistymi demonami i uzależnieniem, Van Damme znalazł się w pułapce destrukcyjnego cyklu, wzmocnionego przez kokainę, której przyznał się do spożywania w alarmującym tempie 10 gramów dziennie. Uzależnienie to miało nie tylko wpływ na jego zdrowie, ale również wiązało się z ogromnym kosztem finansowym, wynoszącym około 10 tysięcy dolarów tygodniowo.
Pod koniec lat 90. skutki uzależnienia Van Damme stały się coraz bardziej widoczne. W roku 1999 został oskarżony o prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu, co stanowiło wyraźne przypomnienie konsekwencji jego destrukcyjnych nawyków. Pomimo prób rehabilitacji, w tym jednego krótkiego pobytu w ośrodku odwykowym, który trwał jedynie 7 dni, Van Damme miał trudności z uwolnieniem się z opresyjnej władzy uzależnienia. W ciągu następnych lat doświadczył okresów nawrotów, utrzymując cykl autodestrukcyjnego zachowania. Wpływ uzależnienia Van Damme na życie zawodowe był wyraźnie odczuwalny, a jego kariera została nagle zakłócona. W obliczu tych osobistych zmagań, filmografia Van Damme w tym okresie została naznaczona przez słabe projekty i nieistotne występy. Wiele z jego filmów trafiło bezpośrednio na DVD, z minimalną lub brakiem premier w kinach i nie udało się zdobyć widowni. W latach 90. Van Damme wypuścił nie mniej niż 14 filmów, z których większość pozostała w niepamięci, przyćmiona wcześniejszymi sukcesami. Jakość jego projektów znacznie się różniła, a krytycy i publiczność odrzucali je jako pozbawione inspiracji i wtórne. Jego dawna lukratywna kariera wydawała się obniżać w dramatycznym kursie, zyskując prześmiewczy przydomek Jean-Claude Van Desespere. Zmagania Jean-Claude Van Damme z uzależnieniem były ściśle związane z jego niedostrzegalnym zaburzeniem afektywnym dwubiegunowym, stanem, z którym zmagał się przez lata, zanim otrzymał odpowiednią pomoc. Osoby z niezdiagnozowanymi zaburzeniami afektywnymi dwubiegunowymi są szczególnie podatne na uzależnienia, ponieważ często szukają pocieszenia lub samoleczenia, aby poradzić sobie z intensywnymi wahaniami nastroju i emocjonalnymi turbulencjami charakterystycznymi dla tego zaburzenia. Dla Van Damme zmierzenie się z osłaniającymi skutkami zaburzenia afektywnego dwubiegunowego oznaczało przetrwanie wielu lat wewnętrznych zmagań i szukania schronienia w destrukcyjnych nawykach. Przed swoim diagnozą Van Damme znajdował chwilowe wytchnienie od chaosu swoich wewnętrznych zmagań dzięki rygorystycznym treningowi fizycznemu. Dyscyplina była strukturą dostarczoną przez jego program treningowy. Droga Van Damme do uzdrowienia była naznaczona momentami ciemności i rozpaczy, w tym okresami myśli samobójczych. Mimo to, dzięki niezłomnej determinacji i wytrwałości, znalazł siłę, by stawić czoła swoim wewnętrznym demonom i podjąć trudną drogę do uzdrowienia. Zauważając, że prawdziwe uzdrowienie wymaga zwrócenia się ku przyczynom uzależnienia, Van Damme przeszedł głęboką transformację, stawiając czoła swoim niepewnościom i odbudowując swoje poczucie wartości od podstaw. Jego decyzja o stawieniu czoła uzależnieniu od kokainy w sposób bezpośredni, przestając nagle, oznaczała przełomowy moment w jego drodze do powrotu do zdrowia. Z nową jasnością i trzeźwością Van Damme zaczął odbudowywać swoje życie, godząc się z trzecią żoną i przyjmując pozytywne podejście do radzenia sobie z zaburzeniem afektywnym dwubiegunowym. Tragedia Van Damme nie kończy się tutaj.
W roku 1997 Frank Dux, kickboxer, którego życie zainspirowało film Bloodsport Van Damme, wytoczył proces gwieździe akcji. Dux twierdził, że Van Damme nie wypłacił mu za jego wkład w scenariusz The Quest, filmu z 1996 roku, w którym Van Damme zagra i wyreżyserował. Początkowo żądając 50 tysięcy dolarów, Dux później podniósł swoje roszczenie do oszałamiającej kwoty 1 500 000 dolarów. W trakcie postępowania sądowego Dux wykorzystał okazję do podważenia wiarygodności Van Damme jako zawodnika. Twierdził, że trenując Van Damme do jego roli w Bloodsport, gwiazda wykazała swoją niekompetencję w podstawowych technikach sztuk walki, jak na przykład niemożność wykonania prostego powrotu do przodu bez odniesienia kontuzji. Dux posunął się dalej, kwestionując twierdzenia Van Damme na temat jego rzeczywistej kariery kickboxingu, twierdząc, że aktor błędnie przedstawił swoje osiągnięcia w sztukach walki publiczności. Pomimo przytłaczających oskarżeń Duxa, proces ostatecznie zakończył się niepowodzeniem. W wydanym rok później werdykcie ława przysięgłych uznała Van Damme za wolnego od wszelkich zobowiązań finansowych, orzekając na korzyść gwiazdy akcji. Dla Duxa ta przegrana w sądzie odzwierciedlała potknięcie, z jakim spotkał się fikcyjny bokser Rocky Balboa na początku swojej kariery, co podkreślało determinację Duxa do przetrwania pomimo przeszkód. Pomimo że Dux wyraził optymizm co do zamierzenia złożenia apelacji, porównując swoją sytuację do ścieżki odkupienia Rockiego, wydaje się, że takie aspiracje nigdy się nie zrealizowały. Spór sądowy, podobnie jak decyzja Rockiego o zakończeniu kariery i prowadzenia spokojniejszego życia poza ringiem, wydaje się dobiegł końca bez dalszej interwencji ze strony Duxa. Co sądzicie o próbach, przez które przeszedł Jean-Claude Van Damme? Podzielcie się swoimi komentarzami w sekcji poniżej. Mamy nadzieję, że uznałeś ten film za pomocny. Nie zapomnij zostawić kciuka w górę, podzielić się nim i subskrybować kanał, jeśli Ci się podobał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Do widzenia. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.